Rosyjskie zbrodnie na niemieckiej ludności cywilnej należały do codzienności. Rosjanie, którzy wcześniej sami doświadczyli okrucieństw ze strony Wehrmachtu, rościli sobie prawo do zemsty za doznane krzywdy. Takie prymitywne rozumowanie doprowadziło, że ucierpiały ogromne rzesze niewinnej i bezbronnej ludności cywilnej. Zbrodnie Wehrmachtu i S S zasługiwały na najwyższy wymiar kary. Zbrodnie wojenne niemieckiej armii w żadnym wypadku nie dawały Armii Czerwonej prawa do mordowania cywilów. Pierwszym niemieckim miastem, na tereny którego wkroczyli Sowieci, było Nemmersdorf. Radzieccy żołnierze dokonali tam zbrodni wojennej, zabijając od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kobiet, wszystkie z nich miały na sobie ślady gwałtu. Najmłodsza miała osiem lat, zaś najstarsza osiemdziesiąt cztery. W sowieckim, zwierzęcym rozumowaniu, to była sprawiedliwość. Rosjanie nie przewidzieli jednak jednego, mimo chylenia się ku upadkowi samego kraju, niemiecka propaganda miała się bardzo dobrze. Wykorzystano te zbrodnie do zasiania w ludziach psychozy strachu przed nadciągającą Armią Czerwoną. W konsekwencji spowodowało to wzmocnienie oporu niemieckiego narodu, który uwierzył, że czeka go tragiczny los w przypadku dalszych postępów Armii Czerwonej. W celu ochrony siebie i swoich rodzin, mężczyźni masowo zapisywali się do Volkssturmu, oddziałów pospolitego ruszenia. Wrażenie robi także liczba około cztery do sześciu milionów uchodźców z Prus Wschodnich, którzy uciekli przed Rosjanami. To wszystko uczyniło front wschodni jeszcze bardziej krwawym polem bitwy. Jednak nie tylko cywile uciekali przed Armią Czerwoną. Setki tysięcy niemieckich żołnierzy starało się przebijać na zachód, aby mógł poddać się Amerykanom, a nie Sowietom. Przykładem takiego działania jest słynna bitwa pod Halbe, walki niedobitków Wehrmachtu, w celu wydostania się z radzieckiego okrążenia i dostania się na tereny zajęte przez Amerykanów. Trudno dziwić się niemieckim działaniom. Doskonale zdawali sobie oni sprawę z gniewu, który przepełnia Rosjan za zbrodnie dokonane przez Niemców na terenach Europy Wschodniej. Liczby doskonale ukazują, dlaczego Niemcy przebijali się na zachód. W sowieckiej niewoli zmarło przeszło milion niemieckich żołnierzy. Wobec nieco ponad trzech milionów jeńców wojennych, oznacza to, że około trzydzieści pięć procent Niemców, którzy znaleźli się w sowieckiej niewoli, straciło życie. Dla porównania, za wiarygodne należy uznać dane o około pięćdziesięciu tysiącach zmarłych Niemców w amerykańskiej niewoli, co przy liczbie ponad trzech milionów jeńców, daje około półtora procent.
Większość zgonów w amerykańskiej niewoli spowodowana była ciężkimi warunkami sanitarnymi, czy też chorobami żołnierzy. Co najmniej kilka tysięcy Niemców zostało jednak przez Amerykanów zamordowanych. Amerykanie często strzelali do poddających się żołnierzy Wehrmachtu w trakcie wyzwalania obozów koncentracyjnych. Oczywiście Amerykanie także dopuszczali się zabijania jeńców niemieckich w obozach jenieckich, jednak było to zjawisko bardzo znikome, w porównaniu do przemyślanego i prowadzonego na masową skalę zabijania niemieckich jeńców przez Rosjan. Poza liczbą zabitych jeńców, warto zwrócić też uwagę na zjawisko gwałtów na kobietach. Rosjanie dopuścili się gwałtów na około dwóch milionach kobiet. Oficerowie radzieccy często wręcz zachęcali swoich żołnierzy do tych czynów, nie widząc w tym nic złego. Amerykanie zgwałcili około piętnastu tysięcy kobiet, zaś dowództwo wojskowe surowo to karało, zdarzały się nawet przypadki zastosowania kary śmierci wobec żołnierzy gwałcicieli. Można powiedzieć, że w tym przypadku liczby są odpowiedzią na pytanie, dlaczego kilka milionów ludzi zdecydowało się na tułaczkę podczas srogiej zimy i opuściło swoje domostwa.